Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blog kopyra kropka com. E, dzisiaj mamy piwo naprawdę wyjątkowe. Powiem szczerze, że jestem pełen obaw co do e, degustacji. Otóż e, browar Kormoran postanowił wypuścić piwo czosnkowe. Jest to orkiszowe z czosnkiem. Tak wygląda etykieta. Eee, powiem szczerze, sama etykieta, no nie, no kojarzy się z czosnkiem, takim białym, e, białym czosnkiem z, z chińskim takim. Bo on jest taki bardzo biały, ten polski jest taki bardziej różowawy, czy też bardziej taki szary, e, szaro-różowawy. Natomiast ten taki biały, idealnie biały czosnek to jest chiński. Ehm, No i powiem tak, w pierwszej chwili jak usłyszałem o tym, bo to Kormoran rzucał jakieś takie mm, e, przecieki już od jakiegoś czasu, nie wiem czy nie przypadkiem od pół roku, albo może dłużej, no to myślałem, że to sobie po prostu żartują. E, potem e, okazało się, że to jednak prawda. No i co? E, no uznaję, że mm, mają po prostu big cojones, że coś, na coś takiego się zdecydowali. No jest to jednak posunięcie odważne, niestandardowe. Niestety muszę zmartwić, e, e, prawda, browar Kormoran e, czy piwowara. Nie są pierwsi na świecie. Znalazłem e, przynajmniej pięć e, piw e, uwarzonych z dodatkiem czosnku. Tak więc no, szaleństwa nie będzie, no ale na pewno zrobiło się głośno o Kormoranie. E, widziałem parę artykułów, w których piszą o, o dziennikarze o tym, że już, prawda, Polacy się znudzili normalnym piwem i teraz właśnie mamy czosnkowe, miodowe i tak dalej, i tak dalej. Ech. Opinie są, opinie są różne. Spotkałem, wbrew oczekiwaniom, spotkałem się z paroma, gdzie ktoś napisał, że w zasadzie jest to ciekawe połączenie. Ja powiem szczerze, że yy, lubię czosnek, lubię sos czosnkowy, lubię czosnek we wszelkiego rodzaju sosach yy, z makaronem i tak dalej, i tak dalej, ale obawiam się, że mi to nie będzie smakowało. Zaraz, zaraz zobaczymy. Mamy nowy, no, nowy yy, kapsel na Kormoranie. Browar Kormoran, yy, wa-, piwa warzone z pasją. Całkiem nie najgorszy, o wiele lepszy niż ten, e, który był taki jak to tutaj logo, czyli regionalne z Warmii i Mazur, gdzie w ogóle nie było nazwy browaru. Fu, rzeczywiście czosnkowe. Wyraźnie czosnkowe. No nie, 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 nie jest to zapach, który kojarzy mi się z piwem.
Bazą jest piwo orkiszowe, e, czyli, czyli pszeniczne, ale nie na drożdżach, e, nie na drożdżach, e, nie na drożdżach weizenowych. Zresztą tu jest orkisz chyba niesłodowany, bo e, w składzie mamy woda, zboża, czyli słód jęczmienny pięćdziesiąt pięć procent, orkisz czterdzieści pięć procent, czyli to by wyglądało jak nie jak słód orkiszowy, tylko jak e, orkisz niesłodowany, czosnek, drożdże, chmiel. Też, <laughs> znaczy ciekawe, nieciekawe, trochę smutne. Drożdże są przed chmielem, czyli już tutaj naprawdę mało tego, tego, tego chmielu użyli. Tutaj już jest to aromat em, czosnku zmieszany z aromatem słodowym. Strach. W smaku, w smaku y, nuty słodowe, goryczka, goryczka średnia, no poniżej średniej. Smakuje nie najgorzej. Sama, sama, sama to piwo bazowe. Natomiast no jednak y, odczuwam taką... Y, nie jest to dla mnie połączenie przyjemne. To jest mniej więcej takie, mm, takie wrażenie, mm, jeżeli piłbym, e, znaczy jadłbym na przykład coś z sosem czosnkowym, e, piłbym piwo, odbiłoby mi się i bym poczuł ten zapach czosnku. Ten, ten, nie kojarzy mi się to przyjemnie w ogóle. Co jest jeszcze śmieszne, e, mm, tutaj napisano i tak się, tak w ogóle we wszystkich tych materiałach prasowych jest napisane, że no tutaj w ogóle podkreślają, że pod, dodali polski czosnek, ale o właściwościach czosnku wie każdy, ale jak smaku, wie każdy. Czyli oni sugerują, że to piwo na zimę czy na jesień jest dobre, bo czosnek to jest, prawda, naturalny antybiotyk, wobec czego jak będziemy je pili, to będziemy, prawda, zdrowi, nie będą się nas czepiały żadne choróbska i tak dalej. Obawiam się, że to jest mało prawdopodobne, dlatego że ten czosnek, właśnie też nie wiemy, kiedy on jest dodawany. Czy on jest dodawany do leżaka, czy on jest dodawany do kotła, może i do leżaka. No ale w każdym bądź razie nie stawiałbym na to, że to piwo ma jakieś większe właściwości zdrowotne niż każde inne.
Po pewnym czasie nos się w miarę przyzwyczaja i y, nuta czosnkowa odchodzi do tyłu, na drugi plan, na pierwszy plan się wysuwa nota, nuta słodowa. To jest związane z tym, że, y, że to są chyba związki y, na bazie siarki. Y, w czosnku właśnie te, te aromaty takie intensywne są nuty siarkowe, a, a do siarki się stosunkowo szybko nos adaptuje. Y, szybciej niż do innych aromatów. Powiem tak, da się wypić, bo spotkałem się z jakimiś opiniami, że piwo w ogóle pachniało kwaśno, że, że jak woda spod ogórków, jakieś takie historie. Nic takiego tutaj nie ma miejsca. Piwo smakuje, sam smak jest w miarę normalny. No natomiast mówię, połączenie dla mnie nie jest przyjemne. To jest, to jest połączenie takie, taki dysonans odczuwam, bo, bo, bo nie kojarzy mi się to z piwem, ko- kojarzy się z czymś przykrym ten aromat, mimo że mówię, aromat sosu czosnkowego do jakichś dań, czy, czy czosnku dodawanego do sosów pomidorowych jak najbardziej lubię i, i dużo w gotowaniu używam. Potrafię do sosu z-, zużyć cały, cały, całą główkę yy, czosnku. Ale, ale mm, warto pochwalić pianę, bo ładnie tutaj krążkuje, chociaż sama w sobie opadła dosyć szybko. Kolor jest taki cytrynowo-złoto, równomiernie zmętniony, bardzo ładny, bardzo przyjemny. No co, no powiem tak, jest to piwo oryginalne, na pewno. Brawa za odwagę. Jest to jakieś tam poszerzanie horyzontów, ale obawiam się, że to niestety wpisuje się, to jest, to jest mniej więcej to, co, to, co robi Ale Browar, tak? Czyli pokazanie, że piwa, piwa, nie wiem, rzemieślnicze, niszowe, specjalne, regionalne, różnych przymiotników możemy używać, ale chodzi mi o to, że piwa inne niż te, do których konsument jest przyzwyczajony, to jest jakaś, jakieś dziwolągi to są. To są jakieś, nie wiem, paskudztwa. To są jakieś takie rzeczy w stylu, wiecie, zjadania szarańczy i, i tego typu połączenia. No to, to jest takie szokowanie na siłę. Jest tyle świetnych stylów piwa, których w Polsce się nie warzy, które Kormoran mógłby robić, a oni się zdecydowali na piwo z czosnkiem. Może ja jestem Nie wiem, no za mało, <laughs> za mało kreatywny, za mało otwarty do nowości, ale na pewno nie jest to piwo, na sto procent nie jest to piwo, które po tej jednej butelce, którą spróbowałem, jeszcze kiedykolwiek kupię. Nie kupię go za, no bo po prostu nawet nie wiem, czy dopiję tam te, te pół litra. Po prostu nie widzę potrzeby e, kupowania takiego piwa. E, nie, nie sprawia mi przyjemności jego picie. Ja je mogę wypić jako ciekawostkę. E, mogę stwierdzić, że jak na to, czego się spodziewałem, to nie jest aż tak strasznie źle, ale to nie jest piwo, które bym powtarzał, do którego bym wracał. Myślę, że yy, nie oprzecie się <laughs> nie oprzecie się chęci spróbowania tego piwa. No, no warto, w sumie warto, no bo yy, ono smakuje rzeczywiście tak, jak, jak powinno, tak? W tych, w tych kategoriach musimy powiedzieć, że Kormoran odniósł sukces, bo rzeczywiście to piwo smakuje jak piwo z czosnkiem. Czosnek jest bardzo wyczuwalny, nie jest to jakiś tam dodatek na zasadzie, że napisano na etykiecie, wrzucono trzy ząbki czosnku i mamy piwo czosnkowe, a nikt w ogóle tego nie czuje. Nie, tutaj czosnek czuć wyraźnie. E, pomimo to piwo daje się wypić, nie jest tak, że się chce je wypluć, e, ale to nie jest coś, do czego bym wracał. To nie jest coś, co piję z prawdziwą przyjemnością, to nie jest coś, co bym polecał. Natomiast, no mówię, e, z ciekawości, a jak wiadomo, ciekawość pierwszy stopień do piekła. <laughs> Z ciekawości, e, no spróbujcie. E, można powiedzieć, że <clears throat> piwo wyszło mniej więcej w tym samym czasie, co, co Dynamit i, ale, e, i Naked Mummy. To to jakby się wpisuje troszkę w poetykę halloweenową, no bo wiadomo, czosnek przeciwko wampirom. Wasze zdrowie na zdrowie czosnkiem. Czosnkowym, orkiszowym z czosnkiem z Kormorana. Szokujące połączenie.